Nôùka je wanogą. Szkólny kaszëbsczégò jãzëka je prowadnikã, jaczi na stegnie dokòła swiata jidze wespół z ùczniama. Nen szkólny mô w swòji taszë rozmajité zachë: remùsa, ùczbòwniczi, jinszé ksążczi, ale jegò nôwikszą mòcą je kaszëbskô gôdka. To òd bëlnégò szkólnégò zanôlégô dzysô to, czë kaszëbizna wrócy dodóm.
Rola regionów o wyraźnej specyfice kulturowej w zjednoczonej Europie. I można powiedzieć, że takimi kamieniami milowymi to jest znaczenie kultury w ogóle. Zresztą tutaj o tym jest mowa, wypowiedź Jana Pawła drugiego, wtedy spotykaliśmy się z nim jako rektorzy uczelni. Samorządność, regionalizm. Tydzień temu żeśmy odsłaniali pomnik Lecha Bądkowskiego, naszego wielkiego przedstawiciela, który mówił o regionalizmie, o samorządności. No i wreszcie tutaj jest element związany z Unią Europejską. Ten rok to jest dwadzieścia lat naszego członkostwa.
Decyzją komisji konkursowej tytuł Bëlny Szkólny został przyznany pani Elżbiecie Pryczkowskiej.
Baro jem wdzãcznô za to, że mòji starszi gôdelë do mie pò kaszëbskù, że spòtka jem na swòji drodze wicy jak trzëdzescë lat temù mòjégò nôwikszégò drëcha i inspiratora, chłopa Eùgeniusza, dzãka chtërnémù jô zrozmia, jaczi dar jem òtrzima w spôdkòwiznie pò starkach. Nôwôżniészé jednak je to, że mògã sã tim darã dzelëc z ùczniama, szkólnyma i jinszima Kaszëbama, przez to, że dóné mie bëło òstac szkólną.
Strzoda. Strzoda. Mòje pòwòłanié je z czasów dzecnëch, bò jô móm wiele młodszégò rodzeństwa, nas bëło jedenaście, jô bëła nôstarszô sostra. I jak jinszi dzecë, mòje rodzeństwò przëchôdało dodóm, to jô jima pòmôga w òdrôbianim ùczbów. Razã më sã ùczëlë. I mëszlã, że òd z tegò czasu mie òstało to, że jô baro lubiã pòmagac jinszim, lubiã, czedë jinszi téż rozwijają swòje skrzidła. I mëszlã, na tim robòta szkólnégò pòlégô, ale to mùszi bëc pasjô. Jô jem direktorã szkòłë i wiele móm przeprowadzoné rozmòwów téż z kandidatama na szkólnëch w mòji szkòle. I tak pò prôwdze jô w òczach widzã, czë chtos z wiôldżim entuzjazmã gôdô, że chce bëc szkólnym, chce robic w mòji szkòle, chce pòd sobą miec dzecë i je rozwijac, czë blós tak, a dobrze, jô bë chcôł tuwò robic i to, to mie sygnie. I taczich szkólnëch z entuzjazmã i z tą pasją kòżdi direktor bë chcôł miec. Jeżlë chòdzy ò mòje dzejanié, to nie liczã gòdzyn nigdë. Dlô mie wôżné je dzeckò. Jeżlë òno brëkùje òd mie mòji wiedzë, jeżlë jô widzã, że òno rozwijô sã, że òno jidze w dobrim czerënkù, to to je tak naprôwdã nôwikszô pòdzãka dlô szkólnégò. Jeżlë są jiwrë z dzecama, to téż pò to më jesmë i pò to më zdobiwelë wiedzã i doswiôdczenié, żebë tim dzecóm pòmagac. A jeżlë chòdzy ò jãzëk kaszëbsczi, to mòjim marzenim je, że to, co jô przejęła òd swòjich starków i starszich, chcałabëm, żebë to przetrwało, bò widzã, jak wiele wôrtosców w jãzëkù kaszëbsczim, w całi kùlturze naszi je. Jeżlë te wôrtoscë przez tëli pòkòleniów przetrwałë, to nie dôjmë jima zdżinąc, bò tedë bãdze naszi grzéch zaniedbaniô, a jô nijak nie chcã tegò miec na swòjim sëmienim.
Komisja konkursowa przyznała wyróżnienie pani Aleksandrze Pająk. Zapraszamy.
Czasë sã zmieniwają, terô ksążczi nie wëstarczą, trzeba jic w teren, trzeba robic, współpracowac ze Zrzeszenim, z biblioteką, z jinyma szkòłama i mëszlã, że to je klucz do tegò, żebë dzecë chcałë sã ùczëc.
Jak të widzysz, że dzecë chcą chòdzëc na ten kaszëbsczi jãzëk, to të sã mùszisz starac. Jô jem szkólną, jô to gôda tam na binie, czterdzescë lat jô robiã, jem szkólną, no, òd òsemdzesątégò czwiôrtégò rokù. Czedës to je blós wëcina jaczis ptôszczi, kwiatczi i cos. Terô to nie sygnie, nie mòże bëc blós pòdręczników. Më mùszimë tak robic z dzecama, żebë òne chcelë. A wiãc to mùszi bëc lekcje terenowe. Më mùszimë z nima w internece téż lekcje robic, wëcieczczi. I to, mëszlã, poprzez zabawã w młodszich klasach, tuńce, piosenczi, a téż e, e, mëszlã, że taką metodą jô baro lubiã robic, metodą projektów. E, I to më wespół z ùczniama, z innyma szkólnyma, a téż z instytucjama na terenie naszej gminy możemy takie projekty zrobić i to są bardzo dobre efekty.
Drodzy Państwo, komisja konkursowa przyznała wyróżnienie pani Iwonie Makurat. Zapraszamy.
Mëszlã, że w miono tu wiele szkólnëch mògã rzeknąc, że wiele z nich baro bë sã ceszëło, baro bë żdało i czekô na taczé achtnienié, bò naszô robòta to je robòta z dzôtkama i tak pò prôwdze to, co, <laughs> co, co sã dzeje w naszich sercach, to wiémë më sami. Baro dzãkùjã za ten Dzéń Kaszëbsczi, za to, że mòglësmë sã tu zebrac.
Bëcé szkólnym òd kaszëbsczégò to je nôlepszi fach, jaczi so mòżna wëmarzëc. <laughs> Jô sã wiele razy nad tim zastanôwióm, co jô bë mògła w żëcym robic i ùdbów jô bë mia wiele, ale jak jô bë mia mòżnosc jesz rôz wëbierac, to jô mëszlã, że jô bë tą szkólną òd kaszëbsczégò òsta i tak. Bò to dôwô tak wiele redotë. Jô zaczinóm terô dwadzescy rok robòtë w szkòle, a mie sã dërch zdôwô, jakbë jô dopiérze zaczina. Bò dërch dzeje sã cos jinégò, dërch je cos nowégò, a tak pò prôwdze jô sã stikóm z samima dobrima lëdzama, wspaniałima ùczniama, chtërny na kaszëbsczi sã zapisywają, bò chcą na nien chòdzëc. Jezdzëmë razem na wanodżi, pòznôwómë sebie, pòznôwómë naszą tatczëznã. I to dôwô tak wiele redoscë i tim szkólnym, i tim dzôtkóm, że mëszlã, że lepszégò fachù jô bë sobie wëmarzëc ni mògła.
To święto dla nas, dla Kaszubów jest bardzo ważne. Jako Zrzeszenie uznaliśmy, że trzeba taki dzień w roku ustanowić. Mamy nadzieję, że z roku na rok będzie on coraz bardziej doceniany również przez samorządowców. Marzy nam się, żeby tego dnia W każdej gminie, gdzie jest nauczany język kaszubski, pan wójt, pan burmistrz, pani burmistrz zapraszała nauczycieli kaszubskiego, spotykała się z nimi, podziękowała im, czy podziękował za ich trud i wysiłek, bo oni są na pierwszej linii tego frontu o to, żeby język kaszubski nie zaginął.
Tëch szkólnëch je, no, tak je z pół tysiąca, jo? I mëszlã, że kòżda z nich w jaczis tam mierze na ten titel, na ten titel zasługuje. I tak sobie myślę, że to bãdzemë długò, długò ten, <laughs> ten, ten titel przyznawali. I to była bardzo fajna idea, żeby, żeby taci, taci, ta, ta, takie modło y, wyapartnienia tych, tych najlepszych y, podgotować. W każdej gminie też wójt, burmistrz, oni winni też tam swoją bëlną szkolną znaleźć, czy bëlny szkolny i im też dzakòwac w taki specjalny sposób. I tak sobie myślę, że w ostatnich latach y, powoli, powoli tak, tak mdze, że y, nie tylko na tym, na tym wojewódzkim, y, ale też i, i w miasteczkach, gminach taci, takie wyapartnienie dla tych szkólnych mdze. O to nam też idzie, żeby to się rozkościerzało po, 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 po wszystkich gminach, ta idea tego dnia kaszëbskiej edukacji i wyapartnienia tych, tych szkólnych, bo oni są najważniejsi na tym, na tej linii tego, o co jest dla nas najważniejsze, czyli tego, żeby kaszëbizna e, trwała na, na wieki.
To, co państwo robicie, jest też nauczaniem absolutnie wyjątkowym. Tym um, nauczaniem lokalnego patriotyzmu, który często w dyskursie publicznym niestety zanika. A język przecież jest ważną składową dziedzictwa kulturowego, dlatego tak ważne jest, nie tylko z perspektywy kaszubskiej, ale każdego z nas, by język kaszubski trwał, by był żywy i by był um, rozumiany przez kolejne pokolenia, bo to jest ważne dla społeczności lokalnych, ale dla całej konstrukcji Polski. Istotne, żebyśmy pamiętali, że wiele nas łączy, ale zdarza się, że się różnimy. I w tej różnorodności też tkwi siła do znalezienia wzajemnego szacunku. To, co powiedział pan prezes o językach, które wymierają, których jest coraz mniej, to nie może spotkać języka kaszubskiego, bo jest solą polskości, solą kaszubskości, solą tego, co nas wszystkich łączy. Często trudnej historii, ale jakże ważnej do zrozumienia i pewnego klucza do przyszłości. Dziękując za zaproszenie, dziękuję wszystkim państwu nauczycielkom i nauczycielom za waszą wielką, niesamowitą, często w trudnych warunkach pracę.
Tu bëło pòwiedzóné, że doba mô dwadzesca cztery gòdzënë. Jô mëszlã, że szkólnégò kaszëbsczégò jãzëka doba je wiele, wiele dłëgszô. Òn mùszi bëc ekspertã òd wëcieczków, téż òd finansów, òd prawa. Òn mùszi bëc òrganizatorã baro cekawëch ùczbów, żebë téż Te, te dzecë na tëch ùczbach chcałë bëc, chãtno przëchòdzëłë. To je ekspert òd wszëtczégò.
Profesor Kazimierz Kossak-Główczewski powiedział kiedyś, że edukacja regionalna to jest powrót do domu. Edukacja regionalna to jest powrót do domu. Wielkie słowa. Motto całej edukacji regionalnej. Cieszmy się, że za naszego życia udało się szeroko wprowadzić edukację regionalną, czyli ową naszą tatczyznę, do szkół, czyli też do naszych domów. Reszta zależy od nas i naszych następców.